Wilczek. Cześć, wilczek. Biedny wilczek. Dzielny wilczuś. No ale no co, sam nas zaatakował, no. Uuu. Ale dziura. No mogę tu... Myślałem, że można te grzybki może zebrać. Który level pierwszy? Dobry początek naszych przygód. Kurde, mówię, tego Skyrima polowałem od kilku lat, żeby móc spokojnie w niego sobie na PC-cie zagrać. Ja kiedyś grałem na Xboxie, to zdecydowanie nie było to. Czy gra była dobra, ale nie tak dobra jak na PC-cie może być. Tak, ciemna, ciasna i wilgotna, dodajmy do tego dziurka. Tam mieliśmy dziureczkę taką przyjemną. Patrzę, które można na przykład... Staram się nauczyć, które można roślinki też zbierać. Żeby później być może coś sobie wyrabiać, tak? Bo z tego co pamiętam, można trochę rzeczy, mikstur trochę powyrabiać sobie. Nie? Dobra, to jeszcze nie sprawdzimy, jaki mamy piękny widok. Zaraz będziemy mogli podziwiać widok okolic Rzecznej Puszczy, tak? Dobrze pamiętam nazwę? Tak. Nie, no, wygląda to ok, no nie ma co tamto. Dobra. Wracamy do dzierżenia naszego mieczyka. Zastanawiam się właśnie w co iść, ale chyba pójdę w jednoręczny, nie wiem, jednoręczny czy dwuręczny, albo w obydwu się wyspecjalizować w sumie. Właśnie, jak się robi sprint? To jest bardzo dobre pytanie. Niestety nie wiem. Czy w ogóle da się robić sprint? Na shifcie to ja mam... Zaraz. Na shifcie... Sprint, lewy alt. Boże, w życiu bym na to nie wpadł. Ej, bez kitu pod lewym altem jest sprint. Prawda. Nord plus dwuręczny. No ja mam... Chwilę, jaką sobie rasę wziąłem sobie ostatecznie? <laughs> Ktoś pamięta? Ale możemy też z łuku pozabawiać się. Tada. Jak mogę spudłować? Cholera wie.
Tak, chyba Norda wziąłem, prawda? No chodź, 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 chodź za to, Tusia.
I co zrobisz? No co? Co zrobisz?
O ty.
I ty śmiesz nazywać się Nordem?
Dobranoc. A, pudło! Szmato.
No dalej! Spróbuj walczyć!
O. Wiesz co? Ten koleś miał zginąć. Coś ciekawego miał. Strzały sobie powinę. No tak to w sumie ciekawego nie miał. A ten koleś? Co miałeś w sobie, ziom? Przyznaj się. Przyznaj się bez bicia. O! Steel Battle Axe. O. Co my tam mamy? Obrażenia. Ten topór bojowy mi się bardzo podoba, jest taki klimatyczny. No ten młot jest taki sobie, ale ten topór jest po prostu imba. No kurde, ej. <laughs> Mega. Czy mamy tam dalej iść, czy tutaj mamy iść? To jest takie pytane. Mieszek i nic więcej. I tędy. Do góry, do góry, do góry. O. Co? Boże, jaki zes. <laughs> To musiało boleć. To zdecydowanie musiało boleć. <laughs> O kurde. Kufer. Granat! No mieli z wybuchowym granatem. W ogóle przypatrzcie się, bo nie wiem, czy to widzicie, ale ogólnie jest, wrzuciłem też poprawiony wygląd śniegu. I z tego, co ja pamiętam, on wygląda lepiej. Przecież i tak w ogóle wygląda klimatycznie. Ty już nic tam nie miałeś, nie? Z tego, co mi się wydaje. Beczułka. Pomidor. <laughs> Zabawimy się w pomidora? Pomidor. Pomidor. <laughs> Dobra, to trzeba stąd się zwlec jakoś. W takim rozrachunku. Dobra, to idziemy dalej, to nie tutaj było. Zaraz. A, zaraz, zaraz, zaraz. Jak ja mam iść? A, tutaj pod górę, dobra.
Rickson, to jest czysty Skyrim w sensie rozgrywka ogólnie. Bo mam zainstalowane dodatki graficzne. Głównie. Na przykład tak, że na przykład na ładniejszy wygląd zbroi. Ale ogólnie w większości to jest taki, powiedzmy, że czysty Skyrim. Czarnogłaz. Czysty Skyrim tylko znaczy głównie z modami. Tak, to jest bez DLC. Chyba, że o to ci chodzi. Tak, to jest bez DLC. Tak, zainstalowałem dodatek na samochód, tak. Czy ja coś słyszę, czy mi się wydaje? Tak. Tam są źli ludzie. I ci źli ludzie, gwarantuję wam, że dobrze nie kończą w starciu z moim Iron Great Sword. Słabe. Gdzie coś jest? Gdzie do mnie strzelają? Tu jesteś, Ciemajdo, chodź tu. Piękny strzał. Nie widać, co mi się stało. Boże, jaki... Uff. Dobrze, że nie widzieliśmy, co się stało, bo to brzydko wyglądało. To bardzo brzydko wyglądało.
Nie mogę się doczekać, aż zajrzę do twojej sakiewki.
I vice versa, maleńka. <laughs> O Boże. Kocham dwuręczne bronie. Aktualnie chyba zakochałem się w dwuręcznych broniach. Tak, jeb z bani. <laughs> Ściągnij jej zbroję. Boże, co za ludzie. Znaczy ja mówię? Nie ma... Nie było powodu, żebym to robił w sumie. Zaraz, bo ja zdobyłem poziom, nie? Pytanie podstawowe. Jak się robiło poziomy? Tabem w sumie, nie? Wgraj mod na nagie ciała. Co ja gimbusem jestem, żeby mody na nagie ciała? Bez jaj. Chwila, i w co pójdziemy? Osiągasz, wybierz atrybut. Zdrowie, kondycja, magia. Ha! Co proponujecie? Zdrowie, kondycja czy magia? Czy kondycja byłaby przydatna, ale zdrowie też dobra rzecz. I teraz w co idziemy? W kowalstwo, blokowanie, broń dwuręczną, nie? Barbarzyńca. Broń dwuręczna zadaje większe obrażenia o 20%. Tak. Zdecydowanie tak. Dobra, to by było na tyle.
Rozumiem, że tu musimy wejść. Czy to jest pierwsze podejście do Skyrima? No, tak pośrednio. Jakub, to, że nadpisują ci się mody, to i dobrze, i źle. Musisz wiedzieć, co chcesz nadpisywać, bo mody częstokroć zawierają te same zamienniki dla plików i musisz wybrać, który mod chcesz tak naprawdę. A w wielu modach masz na przykład rozpiskę, jak je instalować po kolei. Na przykład w tym Static Mesh Improvement masz takie coś, że musisz w odpowiedniej kolejności zainstalować kilka modów. Ślizgacz. A weźmy ogon. Czy ja słyszę tutaj jakąś kobietę? W ogóle ładnie to wygląda. Nice. A, siema.
Co, jeśli Arvel nie wróci? Chcę dostać swoją część pieniędzy.
No jak oni mnie zauważyli? W ciemno tu jest, bulwa. Dobra, widziała mnie. Ała. No to tak. To o to chodzi, jeżeli mówimy o niewykryciu. Uuu, zameczek. Zawsze lubiłem zamki. Zaraz. UTF. O! Bez kitu mają noktowizory w oczach. No złamałem, no. Mój pierwszy złamany wytrych. No zdarza się. Zdarza się nawet najlepszym, powiedzmy sobie szczerze. Stalowa buława. Chyba stalowej buławy chyba nie mam. Chyba żelazną buławę. Z tego, co mi się wydaje. Coś tu ciekawego piekli? Nie specjalnie. Ogień bardzo ładnie wygląda. Bardzo. Też mam na to mod, żeby ładnie ogień wyglądał. Właśnie, a są tu pochodnie? Jest może na przykład zapalenia własnej pochodni albo coś w ten deseń? Pamiętaj, moskit o udźwigu. No właśnie, aha, udźwig. No to kiepsko trochę ostatnio z udźwigiem. Trzeba pozbyć się trochę niepotrzebnych rzeczy. No trochę lepiej. Jaki poziom trudności? Chyba normalny, domyślny, wydaje mi się. W sumie nawet nie zmieniałem nic, wiecie? Tam gdzieś w opcjach jest i ja tam nic nie ruszałem. Więc jest to chyba normalny poziom trudności. No dobra, to jest pusto. Fajnie to wygląda. Kurde, bez kitu, to jest normalnie inna gra. Jak masz te mody, to w końcu wygląda tak, jak powinno wyglądać. No właśnie wiem, że są magiczne, jakieś zaklęcia, ale czy pochodnia jest?
Do góry? Dobra, do góry chyba niespecjalnie jest opcja iść. Z tego co widzę. Są mody na pochodnie, aha, czyli normalnie w grze nie ma pochodni. Trochę głupio. Przeszukaj ślizgacz. A co my tu mamy? Takiego. Urna, nie urna. Luźne szmaty. Nope. Właśnie, a mój cień widać? Nie widać. Właśnie jest jakiś, na dynamiczne światło też jest jakiś mod, tylko jeszcze go nie wygrałem. Nie ruszałem na razie tego modu. I tak to ładnie wygląda względnie. O. Łuk myśliwski, a co? Siema. Może on żyje? Nie. Ach, te RPG. Geronimo! O Boże. To musiało boleć. O, pochodnia! O wilku mowa. O wilku, moi drodzy, mowa. Tylko teraz gdzie ta pochodnia była? No i super. I tak się można bawić. Coś tu na górze jest? Jakieś przejście tam widzę na dole. Nope, nic więcej. Więc to sobie na razie możemy darować. Może Sagro, mówiłem, że jakiś, no nie wiem, nie ustawiałem, nie bawiłem się w to w ogóle. Czeladnik, to jest chyba jakiś tam normalny poziom trudności, tak? Azdik, na forum, na forum Jahajsu masz. O! Auć. Auć. Chyba obrywałem. Raz. WTF. WTF. Zaraz, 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 zaraz. Co ja mam tu zrobić? Za mną. Co za mną? A, zaraz, zaraz, zaraz. To jakoś się to robiło. Jak to zaraz? Tu jest zagadka logiczna, tak.
Aha, czyli wąż. Tu jest ten delfin. Dobra, Boże jedyny. Przez to oświetlenie trochę kiepsko to widać. Wąż. I? Pudło? Wąż, bla, bla, delfin. No jak nie? Aha, bo dwa razy wąż jest. Boże jedyny. O tak, bo tu wąż wypadł. Oh. No tak, no nie jest, widzicie, na streamie to się inaczej trochę gra. Nie, Boże, to jest puste. O. Klejnoty dusz. Czytaj nie chwyć, tylko czytaj. Kradzież. A weźmy to. A! Boże. Ty śmieciu. Ty śmieciu jeden. Co mnie straszysz? Kurde. <laughs> A! Chyba za bardzo się trochę wczuwam w to. Tak mi się wydaje. No gdzie? Ty szczurze, ty! No długi ten tunel, nie da się ukryć. Weź zwój ogni kulistej, o. Czy możemy sobie ten zwój przypisać? Czy możemy go używać? Chyba możemy, nie? Jako że to jest zwój, to go możemy chyba używać. Czy się mylę? Boże, Jakub, ty się mnie nie pytaj, co masz robić, a czego masz nie robić, bo jestem ostatnią osobą, której powinieneś się pytać o to. Co tu się dzieje?
Wiem, że wybiegłem naprzód ze szponem, ale potrzebna mi pomoc.
Nie ma niczego. O. Zaraz, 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 zaraz. Czy to nie powinno być jakieś przejście?
O, pajączek! A zbawimy się ognistą kulą. Jebło? Aż miło. Ej, czy ten pajączek właśnie mnie zabija? Uuu, bez jaj. Ej, obrywam. Żaden się nie domyślił, żaden. Gdzie ten pająk? Boże.
Nie pozwól mu się zbliżyć!
Sekunda. Sobie przypiszę tą miksturkę do szybkich.
Zdejmij mnie! Zdejmij mnie! Zabierz mnie stąd! Zdejmij mnie! Zdejmij mnie! Ej, ty tam!
Zabij go, nie zdrajca. No właśnie tak coś mi się przypomina.
Udało ci się to zabić? Uwolnij mnie teraz, zanim pojawi się coś nowego. Tak, szpon. Wiem, jak to działa. Szpon, oznaczenia, wrota w komnacie opowieści. Teraz już mi wszystko do siebie pasuje. Uwolnij mnie, to ci pokażę. Nie uwierzysz, jaką potęgę chowają tu Nordowie.
Najpierw oddaj szpon, tak.
A czy ja wyglądam, jakbym mógł się ruszyć? Najpierw mnie uwolnij.
Ani trochę ci koleś nie wierzę.
Już prawie. Nie zostawiaj mnie na miłość Arkaja. Rusz głową. Po cóż miałbym z kimkolwiek dzielić się skarbem?
Chodź tu. No chodź tu, szmato. Boże. No pff, Jezus.
Co to było?
Boże, moskit, ty zezolcu.
Zabij!
Dobra. To trochę źle wygląda.
No! Ile wy macie życia? Uff. O, awans. Już? Tak szybko? Złoty szpon, dziennik. Nic więcej nie ma co brać. A co z tych draugów? Ametyst. Pradawny norski miecz. Amulet of Arkai. O, zwiększa naszą liczbę hitpointów, super. To byłoby fajne. Nie wejdź w pułapkę. Tam jest pułapka jakaś. Warto, bo te chyba są te. Tutaj są... Czy nie są? Nie, tu są te szczątki, ale nie możemy ich zbadać, że tak to ujmę, nie? O, jest coś. Jednak coś było. F5. A proszę bardzo. A tak, to jest pułapka, tak. Ewidentna pułapka. Mogę coś podnieść? Czemu tego miecza nie mogę podnieść? Dobra, nie, po prostu nie wchodzę w tą pułapkę, bo to się może inaczej źle skończyć. A skubany. Haha. Skubaniec jeden. Się mi tu ukrył. Aha, idą. O. O, łucznik. Tak, spać było, dokładnie. Jebudu. Co, a tu... O, tam znowu jakieś pułapki. Spoko. Żelazna okuta zbroja. Wow, czy to jest coś dobrego? Czy mi się tylko zdaje? To jest coś dobrego.